Zobaczcie, piękne kolory już prawie jesieni, a ja sobie pięknie idę razem z turystami na Ostrów Tumski. Coś jest takiego magicznego w tym trybie perspektywa reżysera, że i kolory ładne, i ludzie uśmiechnięci. Ja też. <laughs> Także tutaj drogi hotel, gdzie na dachu byłem na otwarciu Skybaru. A tutaj kolejny widok na słoneczną uliczkę. Zobaczcie to. Wchodzimy sobie na Ostrów Tumski. Dzisiaj wyjątkowo nie ma tu wielu ludzi. Ale zobaczcie jedną rzecz. Wyobraźmy sobie, że jesteśmy turystą, na przykład z Brazylii. Mieszkamy gdzieś w jakiejś miejscowości, gdzie właściwie mamy dżunglę, płaski teren, niskie budynki i nagle przyleciliśmy wczoraj, przyszliśmy tutaj i nagle po raz pierwszy jesteśmy w Europie i nagle widzimy coś takiego, takie wielkie budowle. Przecież to jest dla kogoś, który postrzega codziennie świat w niższej, jeśli chodzi o piętra skali, nagle widzi coś takiego, to jest wow, ale to w ogóle jest wow, więc nawet dla mnie teraz patrzę, jak tam jest wysoko i tam jest chyba punkt obserwacyjny gdzieś, bo byłem, wjeżdżałem taką klimatyczną windą. Może trzeba to znowu powtórzyć. Ale chmurki się pięknie przesuwają nad tą wieżą. Nad właściwie dwiema wieżami. Mega. O, i z drugiej strony katedra. No naprawdę, to robi wrażenie. Nawet na takim lokalsie jak ja. Zobaczcie. Katedra robi wrażenie. Nawet na takim lokalsie jak ja. Mimo że byłem tu setki razy. To nadal jest super. Zwiedzanie Ostrowa Tumskiego. Ciąg dalszy. Za mną, jak widać, dwie wieże, katedra. Tutaj przede mną piękne kolory, piękne niebo, piękni turyści i w ogóle fajne wrześniowe popołudnie. Zaraz przyjdziemy na przystań. To się nazywa chyba przystań kardynalska, no bo siłą rzeczy. I dojdziemy na Nadodrze za chwilę, ale najpierw Wyspa Słodowa. No i legendarne też miejsce na zdjęciach. Zrobię hop w to miejsce, a może w to miejsce. O, to jest spoko ten tryb, bo można zasłonić kogoś, kogo nie chcemy pokazać, a jednocześnie pokazać to, co chcemy pokazać. No właśnie.